Siema widzowie, tu Kasia i właśnie nie mogłam nagrywać przez te dni.
Tu.
Nie mogłam nagrywać przez kilka dni, bo byliśmy w Kołobrzegu. I właśnie jesteśmy w Zielonej Górze i czekamy na wujka, żeby po nas przyjechał. I nie wiem, jaki to będzie odcinek, długi czy krótki, bo jestem na innym telefonie. A na tamtym nie mogłam nagrywać, bo nie miałam internetu. A na tym nie miałam czasu. Patrzcie, tam jest żabka. No i właśnie czekamy, czekamy. To jest hotel trzygwiazdkowy. No i pozostało nam tylko czekanie. Widzowie, sorry, że tak krótko, ale kończę odcinek. To nie jest short żadny, ale kończę odcinek, bo bez sensu tu już nagrywać i czekać. To trzymajcie się, widzowie, i do zobaczenia.